Siemanko, a więc w poprzednim odcinku dotarliśmy do tego dziwnego schronienia. Aktualnie sobie to wszystko przeszukamy, ale na razie idziemy do Kennego, zobaczymy, co on tutaj robi. Być może zaproponujemy mu flaszeczkę, tak dla rozluźnienia, ale chłopak nie chce pić, ponieważ opiekuje się dzieckiem. Nie chcesz? Nie? To ja sama wypiję. Nie? Na pewno? Aha. Clementine chciała go upić i wykorzystać, ale to nic. Dobra, to porozmawiamy z nim.
There, there, little guy. Shh. Shh, I got you. I got you.
Jak widać, bardzo wczuł się w rolę ojca.
Oh, hey, Clem.
Stał się dosyć poważny.
Just, needed some air.
Kenny, there's air everywhere.
Kenny, musisz nabrać do tego wszystkiego dystansu, nie bądź taki sztywniak.
I'm sorry for how I acted back there.
Napij się.
After Sarita was... I couldn't handle it. I'm sorry. I mean, you did what you could. You tried to help.
You don't have anything to apologize for.
Tak więc jak widać, mamy kolejną poważną pogadankę.
I know you didn't mean it.
Thanks. I miss my boy.
Jesteśmy w bardzo dziwnym miejscu, ale na szczęście jest ogrodzone.
I miss him so much. I didn't raise him like I should have. Made mistakes. Wasn't there a whole lot for a couple years. Off on a boat somewhere or other. I thought I enjoyed that time away from him. From my family.
On tak smutno to wszystko opowiada, aż życie straciło sens.
But I'd give anything for one more second with them.
Jest szaro.
To play catch with Duck.
I miss Duck too. He was a good friend, but I haven't had too many of them.
Jak widać, Kenny wspomina o swojej dawnej, dawnej rodzinie.
He was a good boy.
Z tego co kojarzę, Ducka, Duck, Duck.
Pure. Just wanted folks to be happy, that's all.
Tak to był chyba jego syn.
Boy like that, thrown into a world like this. It's gonna be different with him. He's gonna get raised right. I won't make the same mistakes again. That's a promise. You should get back over by the fire.
No tak, Clementine zrobiło się zimno
Ain't no sense in both of us being over here.
i wracamy.
The baby might be cold. Maybe you should bring him by the fire.
Yeah, okay.
Jest, chodź, chodź. Do grupki, ogrzejemy się przy winko. I najprawdopodobniej będziemy musieli z Clementine pogadać z tą typką. Bo jak widać, ona to coś stroi fochy. I najprawdopodobniej przez Luka, który z nią kręcił. Siemaneczko, napij się winka. Masz flaszkę.
No chlupnij sobie.
They expect you to lure me over there with alcohol? I wouldn't have expected a bottle to last this long.
Maybe I just wanted to talk.
All right. I'll pretend I believe you.
Jest, chociaż jedna wypije. No pij. Ach, jednak się zakochała w nim.
I don't know. It might be awkward. I wasn't expecting to...
Why? 'Cause you made it with Luke?
What does that even mean? What's the it?
You know.
Yeah, 'cause I made it with Luke.
It's not a big deal.
Why does this feel like I'm signing a contract or something?
No, wypiła. Będzie łatwiejsza.
That's really good. Have you had any? You want a sip? It's okay.
Nie.
No thanks. I'm trying to cut back.
Dobra.
<laughs> You can be the designated driver.
Będę dobrą dziewczynką.
Cool. But I don't know how to drive, though.
It's easier now, there aren't any cops. I wasn't too much older than you when I had my first drink. God, I was so stupid back then. There was this time I broke into my parents' liquor cabinet and drank a whole bottle of this really spicy, sweet liquor. Oh, what was its name? I was dumb. Earthquake or something.
No to będziemy mieć odcinek dosyć gadany, że tak powiem.
Sounds like you were a bad kid.
Mam nadzieję, że nagle się coś tutaj wydarzy.
I guess I was. At the bottom of the bottle, there were these sugar crystals, and I got it in my head that I really wanted to eat a couple. So I got the bright idea to smash it on my parents' dining room floor to get at 'em. And it shattered into 1,000 pieces.
Wow, that's really stupid.
Yeah, Clem. I was drunk.
Tak, byłam pijana.
Problem with glass is, it looks a lot like sugar crystals.
Alkohol niczego nie wyjaśnia.
That's never really been a problem for me.
Keep it that way. My sister found me, drunk, blood pouring out of my mouth. Jamie thought I was dying, so she called 911.
Maybe you shouldn't be drinking.
You're not the first one to tell me that. I haven't thought about that in a long time.
Jeszcze pij, śmiało, tak.
I guess a deal's a deal.
Ale się przyssała.
Here.
No ale z własnej woli oddała.
Time to not make it weird.
O, wypiła. I dzięki temu łatwiej jej było wrócić do grupy, gdzie może się ogrzać. Siema, Locke. Ależ ty jesteś seksowny.
Want to sit here?
No, that's... I'm fine.
Oh, yeah, okay. Wherever you like.
Jak Luka. Pewnie potem będą rozmawiać. Przez co będziemy znowu musieli im wszystko tłumaczyć.
Jane, you don't have to justify that with a response.
Hey, I find it best to just get this stuff out in the open.
Wszyscy się opili jednym winem i nagle
Less drama.
<laughs> Well, that's fine.
każdy ma rozwiązany język.
But I can confirm there was no time for kissing.
A! Luke się speszył.
All right, enough of that. Hey, Clem.
It's nice to hear people laughing.
Yeah, it is.
You just spend so much time trying to stay alive that
Wszyscy siedzą przy ognisku, a ten mały koleś w okularkach gdzieś tam jest przywiązany.
you don't get a chance to enjoy living.
Lul.
Yeah. We need to make more time for that.
Alcohol helps. <laughs>
Hell yeah, it does.
Tak, alkohol jest normalnie lekarstwem na wszystko. A on siedzi. Zaraz przymarznie do tego słupa.
Let me get that bottle. We got someone else that might need some help.
Masz butlę.
Sounds like a waste of good rum.
He lost his sister today.
And whose fault was that?
That makes it even harder to deal with. Trust me.
He needs it as much as anyone right now. It's a nice thing to do.
I said my piece.
Chyba mu zimno, więc damy mu łyczka.
I don't think that boy's a bad person.
Żeby się rozgrzał chłopak.
I just think good people do bad things sometimes. And they do it a lot more nowadays with the world being what it is. So I think it's best to just...
LOL! A temu co?
Sorry, okay? My fault. I shouldn't have...
Jak się wydarł? Jakiś upośledzony czy co? Nie wiem, to zimno chyba mu wpłynęło na mózg. Zaczął się wydzierać, aż mnie wystraszył. Speaking Russian.
It's okay. It's okay. She's in a better place.
Пожалуйста, нет, Наташа, сестричка.
It's okay.
Natasza siostryczka.
It's okay.
Fajny, fajny ten akcent jest.
Maybe it's best if we all get some rest. Who knows how long a walk we got tomorrow.
Yeah, that's a good idea.
I'll take first watch.
Thank you, Kenny. Really.
Don't mention it.
You did good. It was nice while it lasted.
No dobra, i teraz chyba najprawdopodobniej wszyscy pójdą spać. Wszyscy pójdą spać i obudzimy się rano i zobaczymy, co będzie dalej. O, no nie mówcie, że oni wyruszyli w dalszą drogę.
Bo słyszę kroki. O, fajnie. Takim oto sposobem dotarliśmy do kolejnego słupa. Idziemy po tych liniach dziwnych.
You sure you're good?
Yeah, I'm good. If I start to crap out, I'll let you know.
Luke trochę kuleje, ale to nic.
Okay, well, you do that. It's no trouble.
A gdzie Kenny?
How much further?
Jest.
Close. Very close.
Tak więc zmierzamy do tego chyba najprawdopodobniej domku. A to poprzednie schronienie to było takie poboczne. O, zombiak!
I'm really starting to think you're full of shit.
Kenny! Kenny!
Kenny, look out!
What the fuck? Ah! Ah!
O, Kenny, gnoju. Yeah!
Jesus!
Trafiłem i takim oto sposobem zdobyłem swojego kolejnego headshota.
That was close.
Fucker came out of nowhere.
That was real loud. Hopefully there aren't more of them.
I dziecko się wystraszyło, no niestety.
Let's move. We don't want to be around to find out.
It's very close. Come.
Very close, come. Coś mu nie idzie. Zobaczymy, jak ten domek będzie wyglądał. O ile to nie kolejne jakieś dziwne obozowisko jak poprzednio.
There.
Pokaż.
That piece of shit? It's half built.
No za fajną willę to nie wygląda.
We're here for the supplies, not the house.
It's warm. Fireplace. Very warm.
It looks like it's empty.
O, widać, że miałem małego laga.
Yes. It's empty.
A to wszystko wina Frapsa.
I thought so too. But now that he said that, I'm not as sure.
If it ain't, kid's gonna wish it was.
To dziwne, że grupa Rosjan aż tak daleko oddaliła się od tego miejsca, skoro mieli tu jedzenie i wszystko.
Are we just gonna walk over?
Maybe there's a way around.
No okej.
I don't see any.
Najprawdopodobniej będziemy przechodzić po tym
Можно идти.
Say it in American, asshole.
zamarzniętym jeziorku.
Ice.
No shit ice. That's the problem.
If we just go real slow, it'll probably be okay.
Jest, oby ktoś wpadł i się utopił. To będzie ciekawe.
Yeah, no need to rush this.
We need to spread out, just to be safe. Less weight, the better.
Let the Rusky go first, since he's so confident.
Ruskie. Ruskie.
It's okay.
<laughs> Ale by było śmieszne, jakby on wpadł. No ale dobra, idziemy. Sam jestem ciekaw. Może to jakaś pułapka? O, patrzcie. Jestem zombie Clementine, zaraz wpadnę. Szkoda, że się nie da szybciej iść. Tudzież biegnąć, bym specjalnie wpadł. Tup, tup, tup. Fajne odgłosy zamarzniętego lodu. No i chyba wszystkim się uda.
Tylko że ten domek nie ma dachu. O! Jest!
We're okay. Don't worry.
Pękło! Luke może wpadnie. O, szwendacze idą, patrzcie. Ale jaja!
We got some walkers behind us.
It's only a few of them. We should be all right.
Let's just get to the house.
O, super,
Hey, stay with us!
że taki domek obroni nas przed... Wow, szwendaczami.
That's two less to deal with.
Just stay spread out and we'll be fine.
Tak, teraz będziemy mieć miksa.
Hey!
Zamarznięte zombie. Patrzcie, jak ucieka, pa, pa, pa.
Motherfucker!
Shit! He's gonna kill him!
God, Kenny!
Get back here, you piece of shit!
Jak ucieka! Jest! Jest.
I should let you drown, you piece of shit!
Stop him, Kenny!
Zostaw go! Czemu gnoju uciekasz, co? No i co teraz?
Well, they made it.
No ta se idzie, gdyby nigdy nic. O nie. No nie. Źle to wróży.
Don't come over here. Hey, I can make it. It's fine.
You sure?
Yeah.
No nie za bardzo, nie będziesz tak stał przecież.
You got walkers on the way. Let me help you.
It's too thin for both of us. I just gotta be careful.
No dobra, spróbujemy mu pomóc. Wow!
No, no!
Stop! Stop! I'm fine! I'm fine!
No, you're not!
You gotta get out of there, Luke!
Yeah, Clem!
Ale jaja. Nie no, musimy mu pomóc. Luke jest fajnym
You need to help.
No!
panem.
Clem, go!
You're gonna fall through.
Go help him!
No, Clem, do not!
Clem, just go back for him. You're light. You can do it.
Stop telling her that!
No i teraz się będą kłócić, super.
Clem, look at me. Pull out your gun and shoot those damn walkers, okay? Just give me a little time.
Clem, you can make it, but you need to go.
Dobra, pomożemy mu.
Clementine, stop!
Clementine!
Ja. Jestem normalnie waleczną Clementine.
Just go back. Please.
Ale fajnie, jakbyśmy się razem utopili.
I got you. It's gonna be all right.
Yeah! Dawajcie szybko, ku, ku, ku. Ale ja nie wiedziałem, że oni wpadną. I teraz pięści. Jep! Jep! Szwendacz! I bum! No kurde, no co jest? Yeah, i takim oto sposobem chyba uda nam się wydostać. Jeszcze musimy trochę... Wow! Jak widać, Luke jest waleczniejszy pod wodą niż na zewnątrz. No nie mówcie, że on zginie, no. No nie.
Fuck, fuck, fuck. It's okay, I got you. I got you.
No nie, no on zginie.
Come on, come on, you're gonna be okay. Go! To the house! We need a fire!
Oh, fuck, she's gonna fucking freeze to death.
No szkoda, szkoda. Ciekawe, czy dało się go uratować. Ciekawe, co by było, jakbym nie wybrał mu pomocy dla niego.
How the fuck did that happen?
There's a fireplace!
O!
Jesus Christ.
Mamy kominek.
We have to get her warm. She's gonna freeze to death.
Ale panikują, no Boże, Clementine trochę zmarzła i już wielkie halo. Hipotermia.
He's just gone. Looks fucking gone. We should have gone around.
God damn it.
I tried to help him. I just
What's that I started to go there and it was.
Ciekawe, co by było, gdybym go zostawił. Potem być może z czystej ciekawości sprawdzę.
tried to help him. He just... Oh, God.
You son of a bitch! This is your fucking fault!
Dobra, zabij go.
Kenny, don't, man!
Don't what?
It's nobody's damn fault.
Dobra, potrzebuję ciepła ogniska.
Freezing. Can we just get a fire started?
Look at this place. Just a stack of fucking toothpicks. Bet those magical supplies are bullshit too.
On ciągle wkręca nas.
What?
To jest niby to miejsce?
No speaking of English?
Fuck you.
Oż ty małpo.
Fucking commie piece of shit!
Zabij gnoja.
Fuck you.
Dobra, niech on go zabije, bo on ciągle to robi specjalnie.
You mother...
What the fuck, Kenny?
Fucking piece of...
Let him go, Mike.
Get the fuck off of me!
No nie wiem, ten mały ciągle, ciągle wkręca nas. Clementine zaraz zamarznie, oni się biją, super.
What did you do to him? There's another just like it. He wasn't lying.
Dobra, no szkoda Luka, no naprawdę szkoda.
You want to tell me how a can of fucking chili is gonna help a baby?
How is beating a kid to death gonna help anyone?
No ale dziwne, że taka mała Clementine zdołała się uwolnić, a on poszedł na dno.
This is your fault, and you damn well know it.
No ale tak, w sumie on miał nogę roztrzaskaną. Ale jak widać, akcja nam się rozruszała.
I'm tying him up.
Fine. Mike, help me get a fire started.
You okay? He's hurt real bad.
Mike!
Mike, rozpalaj to ognisko!
Yeah. Yeah, okay.
Przywiązał go. On ciągle chce dla nas źle, to jest dziwne.
You got a light?
I thought I had matches.
O!
You kept it.
O, krzemieniami, pewnie. Cieka jest bystra?
Cieplej? Lepiej? Jest git. Kenny się na niego wziął. On nas w nocy pozabija. Okej. Skończyła nam się dramatyczna sytuacja. Zobaczymy, gdzie się obudzimy. Clementine śpi.
Let me take a look at you, kid. Jesus. He could have killed you. The fuck is wrong with him?
You're up.
Siemanko. Już noc?
Kenny's out back trying to get some stupid truck started. Here, you should eat something.
Dawaj. Chce mi się jeść.
You okay?
Pewnie.
Thank you.
Co, że on dziękuje, a za chwilę znowu zrobi coś głupiego, przez co nam przeszkodzi, co jest oczywiście chore. A wtedy niech go Kenny sobie zabija.
I can't believe he's gone.
Do 3 razy sztuka.
I've lost people before, but it just hasn't felt this shitty in a while.
He cared about you too, Jane. I know he did.
God damn it.
God damn it. Nie pakusiaj.
<sighs> I shouldn't have come back. I knew this would happen. I knew it. <sighs>
We'll be okay. Trust me.
No i takim oto sposobem panna straciła chłopaka.
If you say so.
I'm gonna find something to clean that up.
Thank you. Thank you.
I can't take this shit anymore.
Feeling better?
O, Kenny.
Yeah.
Hell of a day. But we gotta get moving. If you're feeling up to it, I could use a hand out back with this truck. This house ain't worth a crap, but the vehicles ain't in bad shape.
Yeah, sure, Kenny.
Dobra, zgodzimy się z Kennym.
That's the spirit, darling. I'll wait for you out back.
Gigi leży. Patrzcie, jak ona leży. Normalnie jak laleczka.
I'll watch him.
Gigi.
Clem.
Co się stało?
Just be careful.
Okej. Tak więc mamy taką matkę, która nami się zaopiekuje. No okej, mamy piękne zapisywanko. Chociaż nie, jeszcze sobie trochę pogramy. Jeszcze chociaż chwileczkę.
Jeszcze tyci tyci.
What did she have to say? I know she was running her mouth.
Well, we didn't talk about you.
Really?
Really, Kenny.
Naprawdę nie gadaliśmy o tobie. O, mamy tu piękny samochodzik.
What happened? It's over. But AJ needs us now. We gotta stick together on this thing, all right? Come on. Let's see if the truck's gonna go.
Dobra, spróbujemy uruchomić silnik w tym gracie.
My daddy always had a half dozen wrecks he was fixing up. He was a mean sumbitch, but he taught me respect. Girl like Jane could learn a thing or two about that.
I like her. Just give her some time.
Maybe you're right. Hell, I didn't know what to make of Lee at first.
Kenny, jak widać, okazał się również dobrym mechanikiem.
Of course, he helped me in mine more times than I can remember.
Jane helped us back on the road.
All right, give it a turn.
Przekręć. No nie, no sama nie umie. Oj, dupka. Akumulator wysiadł.
We're so close, Clem. With a little bit of luck, I can get this thing running, and then we can get out on the road and really make some distance. Wellington's gotta be out there.
No odpalaj.
Now, those rumors can't all be bunk.
Sounds good to me.
We're gonna make it, Clem. I know it.
Przekręć jeszcze raz.
All right, turn it again.
Yeah, zgadłem.
Did you turn it?
Yes.
God damn it!
<laughs> Wszystko dobrze?
Kenny, are you okay?
We gotta get moving if we're gonna keep AJ alive. We're running out of time. I gotta get this thing to start.
No niestety, no autko nie chce zapalić.
Gonna try warming up the battery.
Tak.
Go on inside. I don't like leaving him with that girl.
Musimy poszukać najprawdopodobniej akumulatora na zewnątrz. Ale Clementine fajnie wygląda w lusterku. Dobra, i chyba w takim momencie sobie zapiszemy. Będzie to trochę krótszy chyba odcinek niż poprzedni. Ale tak będzie najlepiej. W następnym odcinku sobie zaczniemy poszukiwania tego zagubionego akumulatorka, bo potem nie wiadomo, kiedy będzie zapisanie, a nie chciałbym, żeby ten odcinek aby był równie długi. Ja już się mieszam, tak więc widzimy się w trzecim odcinku. Bye bye!